Panie Dariuszu M. z 5 zarzutami, który pan hańbi tą mównicę. Pan powinien być za kratkami, a nie na tej mównicy.
Zależało mi na dyskrecji. Jestem zły z tego powodu, że ta informacja ujrzała światło dzienne. Zarówno pan prezes Jarosław Kaczyński, jak i pan marszałek Hołownia mówili w kwestiach dotyczących bieżącej polityki, czy nowych rozwiązań rządowych w tym parlamencie, to co mówią publicznie.
Polski wymiar sprawiedliwości spadnie z deszczu pod rynnę w moim przekonaniu. Sędzia Żurek.
Grzegorz Napieralski na fali rekonstrukcji rządu ewidentnie poczuł wiatr w żaglach i mentalnie, a także intelektualnie zmiótł z mównicy sejmowej niejakiego Dariusza M., którego nazwisko nie przejdzie mi przez gardło. Już dawno wskazał, że jego miejsce jest w zakładzie penitencjarnym, tudzież w odosobnieniu, a nie w Sejmie, gdzie notorycznie hańbi powagę tego urzędu. Również dzisiaj Adam Bielan po 3 tygodniach od zdrady Hołowni wsypał własnego kompana. Zdaniem Bielana niezbędne było spotykanie się pod osłoną nocy w prywatnym mieszkaniu po to, by dyskutować na tematy, o których tu cytat z Bielana, Hołownia, a także Kaczyński i Kamiński mówią każdego dnia to samo w Sejmie. No to na koniec zajrzymy na antenę telewizji Polsat News, gdzie niejaki Lisiecki z PiS znów recytuje przekaz dnia PiS, który jest powodowany nominacją sędziego Waldemara Żurka na ministra sprawiedliwości. Brzmi on w banalny sposób, jego nominacja zdaniem PiS to wpadnięcie z deszczu pod rynnę. I mają rację, bo skończy się teoretyzowanie prawa, a zacznie jego wykonywanie, co właśnie chyba dotarło do pisowskich łbów. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa ponownie w środę i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Na starcie, zanim zaczniemy program, pozwolę sobie Państwu przypomnieć o naszym sklepie internetowym, sklepie antyprawak.pl, gdzie robiąc zakupy można wesprzeć nasz kanał, do czego zachęcam, gdyż kupując nasze antypisowskie, antyprawackie bluzy i t-shirty dla niej i dla niego, a także nasze projektowane gadżety, dokładacie Państwo swoją cegiełkę do rozwoju naszego wspólnego projektu. Zapraszam też wszystkich Was, nowych i stałych widzów, do tego, by kliknąć łapkę w górę i też do tego, by napisać komentarz, tak by informacja o naszym programie dotarła do jak najszerszego grona odbiorców, a tym bardziej do pisowców, gdyż jedną z naszych misji, naszych audycji jest nawracanie innych, szczególnie pisowców, prawdą na temat ich zbyt, a także kłamstw. My zaczynamy od prostowania przez Grzegorza Napieralskiego, niejakiego Dariusza M. Wiem, nazwisko by się zrymowało, ale po co mamy szargać ten kanał, czy zaśmiecać go takimi nazwiskami? Lepiej posługiwać się inicjałami, wszak Waldemar Żurek lada dzień obejmuje swój urząd i miejmy nadzieję, że Znów wrócimy do prawidłowego nazewnictwa tego pseudo-łże posła Dariusza M., który jak gdyby nigdy nic kolportuje kłamstwo w sieci, także wstawia przekłamane, edytowane tak zwanym AI, a więc sztuczną inteligencją zdjęcia, których celem jest to, by nakręcać antyimigrancką nagonkę w Polsce, mimo że ma aż 5 zarzutów. Mimo że na swoją sprawę czekał w areszcie śledczym, to nie przeszkadza mu w tym, by dalej sprawować, znaczy on tak to nazywa, ja bardziej mówię jak Napieralski, czyli hańbić zawód posła poprzez naruszanie powagi Sejmu samą swoją obecnością w tym budynku. Na szczęście fala zmian w rządzie to taki wiatr w żagle obozu Zjednoczonej Koalicji 15 października. Wydaje się, że już zjednoczonej, gdyż patrzyliśmy dzisiaj z uwagą na to, co działo się w KPRM o godzinie 10. Każdy dostał coś dla siebie. Myślę, że teraz czas na to, by obywatele dostali coś od rządzących, szczególnie gdy chodzi o kwestie zaniechanych, spowalnianych, hamowanych rozliczeń pisowskiej mafii. Jak Napieralski prostuje Dariusza M., słynnego hejtera, w kilku słowach na sejmowej mównicy, zachęcam do oglądania.
Panie Dariuszu M. z 5 zarzutami, który pan hańbi tą mównicę, pan powinien być za kratkami, a nie na tej mównicy. Pan kłamie, kłamie, jeszcze raz kłamie, tak jak kłamał pana kolega Morawiecki o samochodzie niemieckim, który se wjeżdża i wyjeżdża, a to żołnierze, którzy bronią naszego bezpieczeństwa w wielonarodowym korpusie, który jest w Szczecinie, w którym Morawiecki bywał, ale dla propagandy próbował coś takiego zrobić. To jest wasze kłamstwo. Tak samo jak wasza minister w Gorzowie pokazuje, są emigranci, są migranci, jest niebezpieczeństwo, a to zespół folklorystyczny, który przyjechał po prostu na festiwal. Kłamiecie, kłamiecie. W 2021 roku najwięcej przestępstw, pani poseł, była właśnie przez was, bo wpuściliście nielegalnych migrantów. To wasza wina, nie nasza. Wasza! I jeszcze jedno. Panie prezesie Jarosławie Kaczyński, zwracam się do pana z wielką życzliwością i powagą, bo wie pan, jak jest w polityce. Raz się wygrywa, raz się przegrywa, raz się jest w trudnej sytuacji. W 2011 roku jego kolega Ziobro pana zdradził i wbił panu nóż w plecy. A to jest jeszcze większy cynik, jeszcze gorszy człowiek i zdradzi pana w najgorszym momencie. Niego pan nie broni.
Dziękuję, panie pośle.
Mnie też, powiem Państwu tak szczerze, po ludzku dziwi to, że wśród tych kilkuset posłów po stronie demokratycznej naprawdę no duża część ewidentnie chyba nie ma jaj albo boi się tak zwanej pisowskiej zemsty, która polega w większej mierze na internetowej nagonce, by mówić tym ludziom prawdę w oczy. My na tym kanale, Państwo też w komentarzach, do których pisania zachęcam, często nie gryziemy się w język i nazywamy rzeczy po imieniu.
Chyba warto pisowcom, to mówię do dużej części ludzi tworzących ten klub parlamentarny Koalicji 15 października, by piętnować, by punktować, by nie bać się nazywać ich po imieniu. Swoją drogą, drodzy Państwo, skupmy się też kilka sekund na sytuacji Dariusza M. Tak, ugryzłem się w język, bo prawie powiedziałem jego nazwisko. Dariusza M. Czy on jest w stanie jeszcze trafić do aresztu śledczego? Czy prokuratura jest mu w stanie postawić jeszcze jakieś zarzuty? Oczywiście, że odpowiedź brzmi tak, jednak na uwagę zasługuje fakt, iż nie może on w areszcie śledczym przebywać do tej samej sprawy drugi raz, gdyż za pierwszym razem wypuścił go sąd po nieudolnej próbie posadzenia go przez Adama Bodnara. Jednak patrząc na skalę bestialstwa, a także wykolejenia oraz mitomanii, no tak możemy to określić, gdyż człowiek ten edytuje zdjęcia poprzez sztuczną inteligencję i przerabia je tak, by wpasowały się, bardziej komponowały się z partyjnym przekazem dnia i wpisywały w retorykę PiS, co jest także no, oszustwem, pewnym kłamstwem. Ja tu widzę co najmniej dwa artykuły, chociażby oszustwa, a także nadużywanie uprawnień poprzez sprawowanie mandatu posła i wykorzystywanie go do stosunkowej bezkarności poprzez szczucie ludzi na granicach, a także organizowanie zbiórek pieniędzy. Państwo pewnie wiecie, ci, którzy nas każdego dnia oglądacie, że zebrał już niemal 200 tysięcy złotych. Tak, tak, poza swoją pensją poselską z portfeli Polek i Polaków na to, by finansować grupę 300 oszołomów broniących, no błagam Państwa, siejących zamęt na granicy. Tu też nadzieja na ministra Kierwińskiego, gdyż wraca do MSWiA, że on tymi ludźmi się zajmie. Naprawdę parę pałek po goleniach i tonfach po łydkach tych, którzy szargają imię, dobre imię polskiego munduru, demolując granice, narażając Polskę na niebezpieczeństwo w tym miejscu. Można naprawdę ich raz potraktować polewaczką, zawieźć na dołek i dać im co najmniej 48 godzin na to, by przemyśleli swoje postępowanie. Myślę, że to sito prawne skutecznie odsiałoby, odessało te 3/4 motłochu, który próbuje jakiś kapitał polityczny na tej hucpie na granicy zbić. A co Państwo o tym sądzicie? Zachęcam do komentowania. Przed nami temat numer 2, czyli Bielan wsypujący Szymona Hołownię. To pokłosie słynnego spotkania pod osłoną nocy w prywatnym mieszkaniu Adama Bielana. Przyznam Wam, że wczoraj naprawdę z takim zażenowaniem oglądałem ten wywiad na antenie telewizji TVN24, gdzie w programie Fakty po Faktach Bielan tłumaczył się i właściwie tylko to robił, bo temu był poświęcony cały odcinek, program, wywiad z Bielanem z tego spotkania. I co się okazało? No konkluzją Bielana, a także narracją PiS, która wsypuje i obnaża kłamstwo Hołowni, jest rzekome negocjowanie poza plecami koalicjantów, bo to, że to robili, jest faktem. Jednak zdaniem Bielana, uwaga, warto się skupić, niezbędnym jest spotykanie się pod osłoną nocy poza plecami premiera, a więc szefa własnego rządu koalicyjnego, by dyskutować na tematy, o których obaj panowie, właściwie w tercecie panowie, czyli Kamiński, Kaczyński i Hołownia, regularnie, oficjalnie, bez żadnej osłony i kamuflażu informują w Sejmie.
Ja nie chcę ujawniać pierwszy treści rozmowy, bo byłem gospodarzem tego spotkania. Zależało mi na dyskrecji. Jestem zły z tego powodu, że ta informacja ujrzała światło dzienne. Mam swoje podejrzenia, jak to się stało, mówiłem o tym publicznie, więc mogę jedynie potwierdzać to, co już powiedział pan marszałek Hołownia pierwszy. Nie chciałbym tego robić przed nim.
No rozumiem. Ale jak już powiedział Szymon Hołownia, to pan może potwierdzić, że była rozmowa na temat rządu technicznego, w którym, rozumiem, on miałby mieć swoje miejsce.
Mogę powiedzieć, że zarówno pan prezes Jarosław Kaczyński, jak i pan marszałek Hołownia mówili w kwestiach dotyczących bieżącej polityki, czyli Zgromadzenia Narodowego i zaprzysiężenia prezydenta elekta, jak i ewentualnych nowych rozwiązań rządowych w tym parlamencie. To, co mówił publicznie. Naprawdę nie było niczego, żadnego tajnego kuszenia, żadnych propozycji pod stołem. To, co obaj panowie mówią publicznie od wielu tygodni, mniej więcej od czasu rozstrzygnięcia w wyborach prezydenckich, mówili również na tej kolacji.
No ale przecież nic dziwnego, że słowa te padły z ust Adama Bielana, który uważa lub pomylił sobie telewizję TVN24 z partyjną pisowską szczujnią, gdzie tego typu narracja przechodzi przez nikogo niezauważona, bo każdy przyjmuje, że tak jest, że dokładnie powiedział prawdę, iż to, co w Sejmie, to w Sejmie, ale żeby to powtórzyć, ale nie ludziom, warto się spotykać i ukrywać to spotkanie. No nic, myślę, że to wystawia świadectwo poziomu intelektualnego odbiorców telewizyjnej szczujni, a zatem, jak nie trudno się domyślić, wyborców PiSu, konfiarzy, a także słynnych katolic pod szyldy telewizji Trwam i Radia Maryja Tadeusza Rydzyka. Taka odpowiedź, myślę, że jest po prostu szyta ewidentnie na ich puste głowy. Co Państwo o niej sądzicie? Jak Wy ocenicie postępowanie Hołowni, ale też postępowanie Donalda Tuska wobec Hołowni w obliczu zdrady sprzed 3 tygodni? Zachęcam do komentowania, wszak dni marszałka są policzone, gdyż już w listopadzie ustępuje z fotelu marszałka Sejmu Czarzastemu, no chyba że jednak pisowcy spełnią swoją obietnicę i zagłosują przeciwko odwołaniu marszałka, tym samym dając mu prawo do przyspawania się do tego fotelu i tego stanowiska. Zachęcam do komentowania. Temat numer 3 dzisiaj to, szanowni państwo, niejako Lisicki, który powtarza przekaz dnia PiSu. Pewnie państwo z rana pamiętacie cytat z Czarnka, który mówił o deszczu i rynnie, że nominacja Waldemara Żurka to jak spaść z deszczu pod rynnę. Ten sam przekaz dzisiaj powtarzają wszyscy łże politycy PiS, cytując dosłownie te same słowa.
I serio, naprawdę w tym miejscu ciężko się z nimi nie zgodzić, bo o ile Bodnar był deszczem, który powolnie kapał niczym mrzawka na łby pisowców jakimiś skromnymi zarzutami lub widmem ich postawienia, o tyle rynna jest rzeczą, przedmiotem, z której wartkim strumieniem leje się woda, woda zarzutów. Mam nadzieję, że to będzie tsunami zarzutów, a także wniosków o uchylanie immunitetów, tak by ci ludzie w końcu beknęli za swoje przestępstwa. Proszę zobaczyć, jak wyglądają ludzie nie mający nic do powiedzenia, a jednak chcący coś powiedzieć, tak naprawdę dukając i recytując partyjny przekaz dnia.
Polski wymiar sprawiedliwości spadnie z deszczu pod rynnę w moim przekonaniu. Sędzia Żurek, który w sposób, który działał, w moim przekonaniu, jest jedną z bardziej upolitycznionych osób, jeżeli mówimy o sędziach. W tej chwili on dostanie do ręki narzędzia, w których będzie mógł toczyć swoją osobistą wendetę i być sędzią we własnej sprawie.
Patrząc się na zachowanie i na jego taki aktywizm sędziowski, na pewne ADHD w swoim zachowaniu, bardziej bym tutaj był skłonny porównać to zachowanie do raczej zachowania dziobaka niż Jastrzębia. A wydaje mi się, że obecnie jednak my w Polsce i w nowym rządzie oczekiwalibyśmy, żeby następca pana ministra Bodnara był raczej spokojną osobą. Myślę, że mamy dosyć tego chamstwa, tego obrażania.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że pan sędzia Żurek, żeby odnieść się do faktów, to jest niewątpliwie osoba, która doświadczyła bardzo dużo krzywd ze strony poprzedniej władzy. To jest raczej ofiara reżimu Zbigniewa Ziobro, a nie człowiek, którego dzisiaj będziemy porównywali do jakichś stworów.
Bo kiedy słyszę polityka Prawa i Sprawiedliwości, który mówi o upolitycznieniu stanowiska ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, to nie mogę się nie odnieść do tego, jak państwo de facto przez 10 lat oddali wymiar sprawiedliwości panu Zbigniewowi Ziobrze, gdzie między innymi sędzia Żurek był ścigany tylko dlatego, że jako rzecznik prawidłowo powołanej Krajowej Rady Sądownictwa nie zgadzał się ze zmianami, które forsował Zbigniew Ziobro.
Kadry, prawdziwa kuźnia intelektualnych kadr PiS, prawdziwa kuźnia tych nowych elit pisanych tym pisowskim piórem. No nic, myślę, że to pewnie imponuje politykom na pewno PiSu. Pytanie, czy społeczeństwu? Myślę, że tak. Czego wyraz ludzie ci dają, wspierając ich w rozmaitych kampaniach propagandowych w mediach społecznościowych. My dawajmy temu odpór i mówmy jasno nie. Pokazujmy, wyświetlujmy, komentujmy i uwypuklajmy ich kłamstwa i łgarstwa, konfrontujmy ich i zderzajmy z prawdą o ich samych. Aby nam w tym pomóc, mogą Państwo również dorzucić swoją cegiełkę Do tego ogródka, klikając klawisz subskrybuj nasz kanał. 40% naszych stałych widzów tego jeszcze nie robi, a jeżeli połowa z tych, którzy tego nie robią, by to zrobiła, naprawdę pomogłoby nam to realnie konkurować z prawackimi szczujniami po to, by każdego dnia nieustannie piętnować i wypuklać pisowskie dziadostwo. Przy okazji przypomnę też o naszym portalu informacyjnym, portalu checkpress.pl, który powstał i ma już 2 lata dzięki waszemu zaangażowaniu. Zapraszam, bo tam naprawdę mnóstwo ciekawych analiz o polityce, artykułów o Polsce i o świecie, a także bieżących informacji pisanych i przygotowywanych przez nasz zespół każdego dnia, poszerzający się o nowe nazwiska, dzięki temu, że Państwo również pamiętacie o naszym sklepie internetowym, sklepie antyprawak.pl, gdzie dokonując zakupu dowolnej książki wydawnictwa Agora, a tym bardziej projektowanych przez nas gadżetów, bluz, t-shirtów i gadżetów rozmaitych treści antypisowskich, które sami projektujemy, które własnoręcznie do Was pakujemy i sami wysyłamy. Właśnie tak można dorzucić swoją cegiełkę do rozwoju kanału. Myślę, że to uczciwy deal. Robiąc zakupy macie coś Państwo dla siebie lub bliskich, jakąś pamiątkę lub gadżet, t-shirt tym bardziej, a my mamy jak rozwijać nasz kanał z tego miejsca. Czas na podziękowania i pozdrowienia dla wszystkich Państwa, między innymi zerkam w komputer dla pana Andrzeja B. I nie chcę mówić oczywiście całego nazwiska, za złożenie zamówienia dwóch świetnych koszulek, które kują pisowców oko. Oprócz tego jeszcze jedno podziękowanie dla tym bardziej pani Janiny i pani Ani za to, że także na antyprawak.pl swoje zakupy już zrobiły, pomagając nam tym samym w rozwoju kanału i projektu checkpress.pl. Zachęcam też, by na naszego Facebooka w wolnej chwili zajrzeć. Tam mnóstwo niepublikowanych treści, których na YouTubie nie ma, więc polecam nasz Facebook i naszą zamkniętą, bo wolną od pisowców grupę dyskusyjną. Adam Bysiek za dziś bardzo Wam dziękuję, zapraszam na jutro i pamiętajcie o tym, że klikając łapkę w górę, pisząc na dole swój komentarz, a tym bardziej klikając klawisz subskrybuj, naprawdę z całych sił pomagacie nam Państwo docierać do ludzi jeszcze niedoinformowanych i do tych, którzy potrzebują ewidentnie skonfrontować prawdę z rzeczywistością. Dobrego i przyjemnego dnia. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Dziękuję za Wasz czas i Waszą obecność dzisiaj. Zapraszam na jutro niezmiennie 10, a później nasze drugie spotkanie punktualnie o godzinie 17. Adam Bysiek, kłaniam się nisko. Dobrego i spokojnego, słonecznego dnia. Raz jeszcze do zobaczenia.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.